Siemano! Trochę mnie na tym kanale nie było, bo przecież trzeba prowadzić ten główny, na który swoją drogą serdecznie was zapraszam. Ale dziś czas, aby coś wstawić tutaj, gdyż jak wiecie, w ostatnich dniach otrzymaliśmy zdjęcie zestawów lego Ninjago na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Większość naprawdę mi się podoba i pewnie kilka z nich sobie kupię, ale najpierw może zacznijmy od negatywów. Zestaw siedemset osiemnaście trzydzieści, Burzowy jeździec Mech Kaja, który jest po prostu kopiuj wklej zestawu siedemset siedemnaście osiemdziesiąt trzy Jeździec Mech Kaja Evo. Mamy w nim nawet takie same minifigurki, tyle że zamiast szkieletowych wojowników są dragonianie. Kolejny zestaw, który nie przypadł mi do gustu, to set siedemset osiemnaście dwadzieścia dziewięć Leśny Smok Lloyda, gdyż te mini smoki z powstania smoków nie bardzo mi się podobają, tak samo jak zestaw Smoczątko Raju. Przeciętne figurki, przeciętny smok i cena zawyżona, gdyż Raju kosztował około pięćdziesiąt złotych i to jest cena, za którą jeszcze bym to kupił. Ale osiem dych to już przesada. Oprócz tego mamy zestaw siedemset osiemnaście dwadzieścia osiem, który jest po prostu kolejnym identycznym autem Lloyda, tym razem wzbogaconym o napęd pullback. Oj, Lego, nie postaraliście się, jak chodzi o sety dla Lloyda. Teraz rzućmy okiem na coś przyjemniejszego, czyli Smocze Spinjitzu. Mamy trzy takie zestawy i nie będę omawiał wszystkich osobno, gdyż co tu dużo mówić. Mi one się bardzo podobają i na pewno sobie jeden kupię. Ale co najlepsze, oprócz dwóch pojedynczych spinnerów mamy także zestaw numer siedemset osiemnaście dwadzieścia sześć, czyli Battle Pack ze Smoczym Spinjitzu, zawierający aż dwa spinnery, a mianowicie Rasa i Arena. A do tego mini świątynia, co czyni ten secik jeszcze atrakcyjniejszym i bardziej wartym swej ceny. Teraz kolejny secik numer siedemset osiemnaście trzydzieści trzy, czyli odrzutowiec Rasa i Arena. Bardzo podoba mi się w nim to, że można go rozdzielić na dwa mniejsze pojazdy, a oprócz tego mamy bardzo dużą liczbę klocków w porównaniu do ceny. Teraz coś ogromnego, czyli wielofunkcyjny ultramech Zejna i jest to naprawdę fenomenalny secik. Ogromny mech i świetne figurki, a w tym Noct prosto z zakazanej piątki. Oprócz tego mamy tutaj takiego dziwnego Zejna, który wygląda jak żywcem wyjęty z bajki o Transformersach, ale i tak mi się on bardzo podoba. Zestaw naprawdę ogromny i świetny za dość uczciwą cenę. Teraz przejdźmy do czegoś mniejszego, ale równie świetnego, czyli zestaw numer siedemset osiemnaście dwadzieścia siedem kombinezon bojowy Zejna. Bardzo fajny mech jak na tą cenę, w połączeniu ze świetnymi minifigurkami, wliczając w to jednego z zakazanych, sprawia, że tylko debil nie kupi. Ja uwielbiam takie małe seciki, więc z pewnością po niego sięgnę. I teraz na koniec najlepszy według mnie zestaw z tej fali, czyli Wioska Burzy Dragonianów. Mamy tam znakomitą figurkę Moro, a także Jaya, czy raczej Łotra w całkiem nowym outficie. Kiedy dodamy do tego całkiem fajnie wyglądające figurki ninja, dwóch Dragonian i sporą świątynię, otrzymamy fenomenalny spory secik za uczciwą cenę ze świetnymi minifigurkami na pokładzie. Co ciekawe, zestawy możemy kupować w Media Expert w przedsprzedaży, więc stwierdziłem, że sprawię sobie świąteczny prezent, zamawiając któryś z mniejszych secików. W oko wpadł mi kombinezon Zejna lub któryś ze spinnerów Smoczego Spinjitzu. Który zestaw kupię, to już wy zadecydujecie na karcie społeczności. Zestawów było Naprawdę sporo, więc przepraszam za to, że nie poświęciłem im wystarczająco dużo czasu, ale nie chciałem nagrywać tego nie wiadomo ile, gdyż jak mówiłem, ten kanał traktuję bardziej jako hobby i zamierzam tu raz na ruski rok wstawić jakiś materiał o ninjago, w którym będę się chciał dzielić z wami moją pasją do tego serialu. Jeżeli chcesz regularniejszych filmów, to zapraszam cię na mój główny kanał, na którym co tydzień wstawiam fajne filmy z Minecrafta, a ostatnio rozpocząłem daily z Box P V P na rapy kropka p l. Mam nadzieję, że wspomożesz ten kanał subikiem, a już was żegnam. Hej!